W tej sytuacji winnym okazał się kierowca angielskiego piętrusa, który nie zwolnił na podwójnym zakręcie na Gun Street. Prawidłowo idący po chodniku pan Simon Smith nie spodziewał się takiego finału swojego spaceru do pubu Fioletowy Żółw. Jak obliczyli policjanci, potrącony pieszy przeleciał aż 6 metrów. Kierowca został skazany na karę więzienia w zawieszeniu, przepracowanie 250 godzin społecznie i 24-miesięczny zakaz prowadzenia pojazdów, a potem rozszerzony egzamin na prawo jazdy. Pora teraz na coś z naszego podwórka. Już niedługo wejdzie w życie przepis zakazujący pieszym podczas przechodzenia przez jezdnię korzystania z telefonów komórkowych oraz innych urządzeń elektronicznych w sposób, który prowadzi do ograniczenia możliwości obserwacji sytuacji na jezdni, torowisku lub przejściu. Niestety takich wypadków nie brakuje, gdy zaaferowany telefonem pieszy wkracza prosto pod jadący samochód. Zatem to jak najbardziej słuszne rozwiązanie. A teraz w naszym cyklu Nie zabijaj i nie daj się zabić pora na nowość. Zobaczcie analizę pewnego wypadku. Halo, Andrzej i Romek, jesteście tam? Przywitajcie się z widzami.
Dzień dobry Państwu. Chcieliśmy Państwu pokazać kilka wypadków i przeanalizować, dlaczego się w ogóle wydarzyły. Będę to robił razem z naszym redakcyjnym kolegą Romanem Latynem. Co dwie głowy to nie jedna.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. A ja to będę robił z Andrzejem Wachowskim.
Bardzo mi miło. Zapraszamy do oglądania. Popatrzmy, co tu się stało. No jadą normalnie.
Ale nagle przestają jechać normalnie.
No tak, wyprzedził z prawej strony. Nagle go zawinęło i poszedł w rów. I w drzewo. Nie, w rów.
No tak do rów, tak? Czy do płotu?
No tak. O.
Zobaczymy jeszcze raz.
No. No ale jak myślisz, co on zrobił?
Widać wyraźnie, że śpieszy mu się gdzieś i pojechał po prawej.
No tak, ale
Potem go odwinęło dookoła.
dlaczego? Przeanalizujmy, dlaczego. Dlaczego to się mogło stać?
Sądząc po tej chmurze pyłu, jaka się tam unosi, albo lekko ugrzązł za miękkim podłożu i utracił panowanie nad kierownicą. No chyba tyle tylko.
Ja tutaj co innego widzę, bo bez sensu jest wyprzedzać po prawej stronie w takim korku, gdzie tam stoi słup na tym poboczu. Ja uważam, bo takie przypadki już się zdarzały, na przykład jak samochody stoją w kolejce, czy kiedyś ciężarówki stały do granicy, kierowca po prostu drzemał, jechał sobie i drzemał. I nagle zobaczył przed sobą samochód. Jak zobaczył przed sobą samochód, chciał go ominąć, poszedł na prawo, chciał nacisnąć na hamulec, ale nacisnął na gaz. I to po prostu jest tak, jak niekiedy kobitki to tak mają, co nie, że zamiast na hamulec na gaz i wypada Wypada z drogi, przejeżdża przez mur, wywraca się do góry kołami, bo najeżdża na mur. Takich wypadków było wiele. Uważam, że facet po prostu, czy tam kierowca drzemał i nagle się obudził i ta sytuacja go zastała i nie wiedział, co ma zrobić. Po prostu to się wydarzyło nagle, o, i nagle jedzie na prawo, gazu dodaje, a później chce hamować, dodał jeszcze więcej gazu, moc i odbił go i poszedł w prawo. Tak ja to uważam.
Kolizji z tym pojazdem nie było.
Nie, nie. Ten pojazd po prostu zobaczył, co się stało, szybko zjechał do pomocy. Po prostu drzemał. Coś mu się śniło i nagle zobaczył przed sobą samochód, który nagle <laughs> chciał ominąć, bo widać tam nawet stop przez moment się zapalił. O. Jest? Zgasł teraz. I on już gazu dodaje i zjeżdża, i ucieka na prawo nagle. Bo chce nie uderzyć ten samochód. O. I proszę. I ominął dwa samochody. Znaczy wyprzedził po prawej stronie dwa samochody.
Tylko zamiast zajechać do domu albo na czoło tego korka, to zajechał komuś w płot na posesji.
Dokładnie. O.
I tak się skończyła ta
Ja myślę, że po prostu drzemał, nieuwaga i tak się stało. Przecież miał przed sobą dużo miejsca, żeby tam jeszcze przejechać. Drodzy Państwo, to co widzieliśmy, to po prostu było pomylenie pedałów hamulca z gazem i dlatego tak się stało. To się często dzieje, także proszę uważać. I nazwałbym to...
gwałtownym przebudzeniem.
A ja chciałem przeprosić kobitki, czyli panie, <laughs> że powiedziałem, że one tak mają. A po prostu znam takie panie, które jeżdżą lepiej od mężczyzn i wiele pań, które jeżdżą ciężarówkami zawodowo. Także przepraszam jeszcze raz, pozdrawiam wszystkie panie i
No ja do pozdrowień pań chętnie dołączę oczywiście. <laughs> No ale natomiast chciałbym wszystkich widzów zaprosić do odszukania naszego kanału na YouTubie, gdzie właśnie te nasze analizy są dostępne do oglądania w każdej chwili i przez cały czas.
zapraszam do dyskusji. Może wy to inaczej Państwo widzicie, także zapraszam na YouTube'a. Do widzenia.
Dziękujemy, do widzenia.